Siemano ludziska, z tej strony Jasiek Wszystko da się, a to jest pierwszy odcinek z Bed Wars na moim kanale. I teraz będziemy sobie grać. Jakby co, ja trochę sobie dużo wcześniej pograłem, tak godzinę temu sobie trochę grałem. Dobra, więc lecimy. Powiedziałem lecimy. Poczekajcie chwilę. To ja się, to widzimy się, kiedy załaduje mi się mapa. Dobra. Już mi się ładuje mapa, więc lecimy. Wybaczcie, jak czasami będę nie mówił, bo czasami tak się, muszę, tak czasami się skupiam i jestem niemową. Totalną niemową. A, nienawidzę lagów. Wszyscy chyba nienawidzą lagów na świecie. O nie, jest nas tylko trzech. To przegrana na maksa już. Dobra, moja taktyka. Diaksiki. No to nieźle zacząłem początek. Hmm. Ten film nie będzie jakoś długo trwać. Tam może siedemnaście, trzydzieści minut. Dobra. Nie będę gadać, bo ile to będzie trwać. To postaram się to wiecie. Dobra. Lecimy! Dobra, lecimy. Lecimy na Szczecin. Dobra.
O, tam są niebiescy. To że oni coś chyba nie kumają, o co chodzi. A, jakby co, to wcześniej, rok temu, e, nie było tak, nie było takich itemów, które teraz są. Teraz są itemy takie, e, których nie było. E, kulak, e, na przykład ten Ender Pearl, taka, która działa ten, to się nazywa retrospekcja, która działa tylko na sześć sekund. Za dwadzieścia pięć, za dwadzieścia pięć z tego żelaza. O, tutaj są. To są te właśnie nowe rzeczy. Te, to był, tego nie było, tego, tego, tego. Um, oprócz tej, te, oprócz ściany wieży i T N T i potek i jeszcze firebola i złotego jabłka, to wszystko jest teraz nowego dodane. A ta lotnia działa tak, że jak spadniemy, to ona się uruchamia, że nim nas tak, tak do góry bierze i normalnie powoli spadamy. Hmm. O, jeszcze jest wędka, ta kusza nowa. To w ogóle ta kusza to jest nowa wędka za dwadzieścia. Która jest bardzo fajna, bo nieskończoność użyć.
Właśnie w ogóle na statkach robiłem takiego sobie skybase'a i tam budowałem właśnie sobie, postawiłem sobie tę wieżę, bo, mu, bo prosiłem o tutaj, o, nagra- o graczy, o ten. Czasami też miałem taki efekt, że wszystko dostaję po dwa razy. Jak kupię to w jednej cenie, to kupię to, to kupię to dwa razy. Dostanę, znaczy kupię to dwa razy. Dostanę to dwa razy. Ale nie mogę się dzisiaj jakoś wysłowić. Dobra. Dobra, a ja dalej lecę. Hmm. Kurde, brakuje mi do butów ninja. Te buty ninja to w ogóle też, to są też nowa, nowe rzeczy i buty lodu. To też jest nowa rzecz, która została dodana. Tutaj nic nie ma z narzędzi. Tutaj, tutaj też jest sporo z nowych bloków. A, miałam kupić buty ninja, żebym szybciej chodził. Broń. Ja się zawsze gubię w, ty, w tym sklepie. Mam dodatkowy skok. Jak mój stracił H P? A on tak pewnie spadł z wysoko jakiegoś. Pewnie znowu spadł. A mówiłem, żeby nie robił trików na ten, na, nie robił skoku na bungee.
Kurde, widzicie, że mi laguje i on stoi u mnie w miejscu. O, teraz chodź, teraz, teraz, teraz chodź na klepie. O nie! Zabił mnie i miałem diamenty, kurde. I buty ninja. No i chłop teraz ma moje itemy. No. Słabo. Też ma buty ninja. O. Ale te buty ninja są bardzo kozackie. Normalnie kozackie. Ehm, narzędzia. A jeszcze jest nowa rzecz, która została dana, to że mamy tutaj sklep. Um. O nie, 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 nie. Nikt z mojej wiecie nie wyjdzie. O nie, on uciekł. A kilnij się. Aha. Nie, nie. Łóżko. Bierze nam łóżko, bierze nam łóżko. Witam! Wiedziałam, że nie ucieknie. Ale widzicie, długo, długo już żyjemy. Bardzo. Dobra. A, ja jeszcze nie powiedziałam tego. Zachęcam was do, do subskrybowania i łapkowania, znaczy i lajkowania i komentowania. I e, weźcie w dzwoneczek. Czy też e, walnijcie w ten wielki dzwon. I żeby wasz guzik e, subskrybuj był czar, znaczy szary. Gdzie, gdzie, gdzie czarny? Szary. Na przykład, e, nie, jak żelazo nie. Hmm.
O, albo jak szare t-, o, o, jakby s-, o, tutaj to szare tło, tam, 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 tam. <gasps> Mamy już emy, które ja zrobiłam. No to głównie ja większość zrobiłam, niż mój ten leń. Ja usunąłem sobie buty, buty ninja. Bardzo fajną rzecz. Ale naprawdę te buty ninja, one się bardzo przydają. Znaczy mi, może wam się nie będą przydawać, ale mi tak. Mi się bardzo przydają czasami do upadku. Emerald level drugi. Dobra, zaraz leczę. Tylko się, tylko się dozbroję. Ja jeszcze w ogóle nie, nie widziałam zielonych. Oni są uzbrojeni. No jak najpierw podbijemy niebieskich. Dobra, lecimy na trzeci. Fireballa mam. A, i jeszcze diamentowy miecz. O, niebiescy wyeliminowani, to zaraz zobaczę, jak tam lecą. Czekajcie. Dobra, już jesteśmy. Co tu się stało? Dobra, ale to jest gry. Będzie grube. Kurde, zabił. Ale ten gościu to jest pros.
Ej, ej, a gdzie... Czy mój się znowu gdzieś poleciał ten... No serio? Nie, ja już nie ma, nie mam już pytań. Dobra. Ale to by było już na tyle w tym materiale. Trzymajcie się. Pa, pa!